Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na filmie, w którym poruszę temat przekształcania obiektów. Wykonamy sobie ćwiczenie drugie, które znajduje się w książce Informatyka dwa wydawnictwa W S I P. Symetria wokół środka. Utwórz kwiatek, wzór poniżej, a następnie dokonaj modyfikacji elementu wzorcowego. Zaprojektuj wzorzec, w którym elementy sklonowane zostaną przekształcone przez obrót. I w pierwszym kroku będziemy chcieli narysować sobie okrąg, czyli klikamy sobie tutaj tworzenie okręgów, elips i łuków i klikamy sobie kolor żółty. Możemy narysować. Pamiętamy, że jak naciśniemy lewy C T R L, to zrobi nam się tutaj ładny okrąg, czyli mamy coś takiego. Teraz będziemy chcieli kliknąć zaznaczanie i przekształcanie obiektów i odklikujemy sobie. Następnie bierzemy sobie kolor pomarańczowy i będziemy chcieli utworzyć taki płatek. No i teraz klikamy okrąg i mamy coś takiego. Teraz, jeżeli udało nam się już coś takiego stworzyć, klikamy sobie ścieżkę i obiekt w ścieżkę. I teraz będziemy chcieli tutaj pewne operacje wykonać. Klikamy sobie edytowanie węzłów i uchwytów sterujących ścieżek. Proszę zobaczyć, że mamy tutaj dwa uchwyty, o, w tym miejscu. I teraz klikamy jeden z nich, naciskamy Shift i klikamy drugi. Teraz naciskamy, oczywiście lewy Shift kliknąłem i naciskamy lewy C T R L i przenosimy to lekko do góry, o, w taki sposób. Teraz możemy to oczywiście jeszcze zmniejszyć, czyli klikamy zaznaczanie i przekształcanie obiektów i tutaj zmniejszamy. Mamy taki płatek. Jeżeli teraz będziemy chcieli narysować tutaj takich płatków, ich jest tutaj dwanaście, gdybyśmy ich gdybyśmy je policzyli, to klikamy sobie jeszcze raz o tutaj i pojawi nam się o taki punkt. Trzeba go wyciągnąć w to miejsce, będzie to środek symetrii. No i teraz wykonujemy sobie takie ćwiczenie. Klikamy sobie w tym miejscu edycja, klikamy sobie klonuj i utwórz układ klonów. I teraz, żeby to sklonować, musimy mieć ustawione proste przesunięcie. Kolumn musi być dwanaście i musi być zaznaczone tutaj wiersze i kolumny. Teraz będziemy wszystko chcieli przesuwać o minus sto procent. Jest to przesunięcie w poziomie dla każdej kolumny określoną tutaj wartość procentową wysokości elementu. Oczywiście mogą Państwo zmieniać te wartości, żeby zobaczyć, jak to dokładnie działa. Tutaj mamy zero, zero, zero i same jedynki. Skalowania tutaj muszą być poustawiane na zero, one są w domyślnie pewnie ustawione, ale mogą Państwo sprawdzić i wykładnik musi być jeden, jeden i tutaj zero, zero.
Obrót dajemy sobie trzydzieści stopni, dlatego że mamy dwanaście płatków, a kąt pełny wynosi trzysta sześćdziesiąt, czyli tutaj wpisujemy trzydzieści. Gdybyśmy mieli cztery elementy, no to mielibyśmy o dziewięćdziesiąt stopni. Rozmycie tutaj same zera i kolor powinien być ustawiony. O, tutaj kolor nie jest taki bardzo istotny i śledzenie też nie jest istotne. I teraz klikamy sobie utwórz. Jeżeli klikniemy sobie utwórz, mamy coś takiego. Teraz wystarczy po prostu zmniejszyć coś takiego. I wstawiamy sobie tutaj okrąg. I teraz gdybyśmy chcieli dokonać pewnych zmian, to pod tym płatkiem znajduje się wzorzec. Czyli ten początkowy płatek przesuwamy sobie na bok i wzorzec bierzemy sobie na bok. I teraz jeżeli dokonamy pewnych modyfikacji, to kwiatek ulega zmianie. Czyli widzimy, że możemy takie coś robić i kwiatek będzie ulegał zmianie. Gdybyśmy chcieli skopiować nasz kwiatek, to wystarczy, że wszystko zostanie zaznaczone i naciśniemy sobie kontrol C. Ja to może trochę pomniejszę i obok wkleimy sobie kontrol V. I teraz jeżeli Państwo chcieliby zablokować ten kwiatek, wystarczy, że klikną Państwo ścieżkę i klikamy sobie kontur w ścieżkę. Jeżeli klikną Państwo kontur w ścieżkę, to zmieniając ten element, ten zostaje niezmieniony. Także jeżeli chodzi o to ćwiczenie, to by było na tyle. Dziękuję za Państwa uwagę i życzę powodzenia.